No siemanko. Spróbujmy dalej podróżować naszym bohaterem i jego psem. Zobaczmy, co nas czeka w tym lesie. Mamy wejść do lasu i zebrać zioła dla jakiegoś łowcy czy myśliwego. Pamiętajmy o tym, że córka burmistrza jest chora, musimy ją także jakoś spróbować uleczyć. Mamy, mamy sierp. O, o, ła, dziabło mnie. O, błąd, wielbłąd. I mamy Daisy. Mhm. Sterowanie jest bardzo przyjemne. Bardzo ładnie zrobione również jest y, animacja skoku. Widzę, że jest mechanika nocy i dni. Jest dziewiętnasta dwudziesta i zaczyna się robić ciemno, zobaczcie. Nie wiem, co jest źródłem tego rechotu żab. Bardzo możliwe, że ta sadzawka. Trochę powinni bardziej płynnie to zrobić chyba. No i tak nagle cichnie o zera. Ale... Mhm. Kolejny glutek do po... A, trafił. Do pokonania. Jest tu gdzieś jakieś nasze doświadczenie? U góry jest, widzę, pieniążki. Już jest dwudziesta pierwsza, ale ten czas leci. O, ho, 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 ho. Grzybek? Nie. Ja myślę, że ja chyba... Czy ja poszedłem daleko? Jak się, jak się biega? Na R? Nie. Wydaje mi się, że on cały czas jest w trybie biegania. Zobaczmy tu u góry, czy coś było. Nie było. Tu z lewej już się wychodzi, tak? Wychodzi. Dobra, czyli tak naprawdę nie mamy żadnej możliwości wchodzenia i mm, przechodzenia różnymi drogami. Jedna opcja: iść ścieżyną, walczyć z glutami, unikać ich ciosów i zbierać zioła. Zróbmy to.
O, proszę, coś tutaj rośnie. Tutaj rosła bazylia. Jeszcze jest więcej bazylii, tylko musimy się pozbyć tej mazi. Dobra. A ty kim jesteś? Jesteś bardzo... Taka sama mechanika ataku jak tamto. Coś. Ale dałeś nam spores. Spores. Więcej bazylii. Coś tutaj jest? Nie ma. Spores to chyba są zarodniki, dobrze myślę? Czy coś mi się popatwało? No. O, tam widziałem niedźwiedzia. Będę walczył z miśkiem. Dobrze. Tutaj mamy tego delikwenta. Mhm. Mam rozumieć, że misiek jest naszym takim mini-bossem. Grzybek. Grzybków chyba nie mamy w ogóle zbierać. Musimy jeszcze zebrać trzy razy Jasmine? Jasmine? Prawdopodobnie tak to się czyta. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz, panie? Przecież widzisz, że ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony do przebywania w lesie i nie chcę mieć problemów z tobą. Miód i łapa misia. No, nie jest to dla dzieci. Okej, możemy ulepszać nasze narzędzia w Hearts and Sparks. Najwyraźniej to jest jakieś miejsce w wiosce. Dzięki nim będziemy mogli zbierać z, z łatwością. Czy o, widzicie, ile musimy się namachać, żeby zebrać to ziółko. Jakbyśmy sobie ulepszyli sierp, to by nam poszło o wiele szybciej i łatwiej. Tego nie możemy zabrać? Nie, tego też nie. Jeżeli skończy nam się stamina, nie będziemy mogli używać naszych narzędzi. I spadnie też szybkość biegu. Jeżeli coś zjemy, odnowi się nasza stamina. Odnowi się ona także podczas snu w domku albo podczas kąpieli. No spokojnie mi się. Nie bądź taki narowisty. O! Myślałem, że on po prostu mnie atakuje. A tu jednak. No, a zostało mi pół życia.
Jeszcze potrzebuję jasmine. A to chyba nie jest jasmine. O! O! Co? Co się wydarzywszy? Czegoś nie ogarnąłem chyba. O kurczę. Chyba czegoś delikatnie nie ogarnąłem. Dobra, idziemy dalej. Mam rozumieć, że w nocy nasz wierny towarzysz pies zobaczył, co się wydarzyło i stwierdził, dobra, ja go przyniosę, ja, ja będę tak wiernym towarzyszem. No. Musimy dokończyć robotę. Jak ty się nazywałeś? Nux? Nex? E. Jak ty się, jak ty się? Nox. Chodź, chodź, nie puraj, piesku. Odnowiły się zioła? Okej, to prezent daje nam ciekawe nowe możliwości. Czyli będziemy mogli na przykład sporządzać jakieś mikstury na przykład dzięki tym respawnującym się ziołom, co mi się bardzo podoba. Ale jaśminu dalej nie ma. Jak tak było? Tak nie ma. Zbieramy dużo stokrotek czerwonych, ale nie mamy jaśminu. Przejdźmy może raz, dwa. Poszukajmy jaśminu, bo w kółko i w kółko klepanie tych samych ziół, które już są gotowe do oddania. Niekoniecznie. Potrzebuję approval badge numer jeden, żeby to naprawić. Co to nie mówi? Niedźwiedź. Niedźwiedź! Nie! O nie, trafił mnie. Niedźwiedź! Dobra. A ja nie chcę z wami walczyć. Nie potrzebuję walki z wami. Każde uderzenie jest... Znowu lemon balm. Ja nie chcę lemon balm. Ja chcę jaśmin. Tu w dół mogę po pocisnąć? Tu w dół nic nie ma do pociśnięcia. Czy mi się tylko wydaje?
Mhm. No dobra, są jakieś zapiski dziennika jakiegoś... Mm, nie wiem, czy to jest jakiegoś innego chemika, ale robi, prze-, prze-, przeprowadzali badania na temat ziemi tutejszej. Okazuje się, że jest ona bardzo żyzna. Postanowili sprawdzić ten temat nieco głębiej. Jaki to ma wpływ na naszą grę? Nikt tego nie wie. Okej, możliwe, że ja czegoś po prostu nie rozumiem. Tędy później pójdziemy. Może tam do góry pójdziemy, co? Tu nie musimy. Tędy i w lewo. Tutaj piesek. Idziesz? I tutaj. To po co w ogóle ze mną idziesz? Co, jak, jak, po co on tu jest ze mną? Żeby mi było raźniej? Weźmy grzyba. Nie, niepotrzebnie. Tutaj niepotrzebnie tylko. Czy to jest? A, jest, jaśnie. Jeszcze jeden i koniec. Misiek znowu. To już zrobiliśmy. Go to Ranger Post between dziesiąta a dwudziesta. No to jakbyśmy się pośpieszyli, to zdążymy. A jak nie, to uderzymy w kimono i pójdziemy jutro. O proszę, mamy takie punkty podróży. Pozwala to na fast travel. Dobra. Zobaczmy, jak to działa. Spróbujemy. Czy ja mogę podróżować przy pomocy tego? Nie mogę. Chyba że mogę teraz. Czy to jest fast travel?
Ok, tu się mogę przeteleportować. Mam nadzieję, że Afriko. A czy mogę się gdzieś w mieście przeteleportować? Na przykład tutaj? Czy ja to muszę odkryć? Może to muszę odkryć. Musimy iść do jakiegoś głównego miasta, do, do głównego budynku, gdzie mieszka burmistrz i tam porozmawiać z Xiao. Xiao. Najpierw uderzymy w kimono. Okej, sen zapisuje grę. Piesek jest? Jest.
No, na razie jest dużo biegania. Nie ma za bardzo o czym mówić. Gra jest... Już zaczynam chyba rozumieć. Między ósmą a siedemnastą, a która godzina jest? dwadzieścia minut. Um, gra jest w takim stylu takiego chillu, nie? Takiego, e, że sobie biegamy, zbieramy ziółka, e, chodzimy po mieście, poznajemy ludzi, kupujemy sobie meble. Taki troszeczkę Stardew Valley. Jeżeli ktoś to, to mi się, to mi się przynajmniej kojarzy z taką, z tego typu tytułem. Jeżeli, jeżeli komuś takie tytuły odpowiadają, to myślę, że... O proszę, zadziałało. Okej, ona naprawi nam kocioł, więc może zaczniemy nareszcie coś kotłować. Mhm. Będziemy robili mikstury. Odblokowaliśmy kocioł. Możemy w nim coś tworzyć. Mhm, wykorzystujemy go, aby ważyć mikstury. Aby rozpocząć ważenie mikstur, potrzebujesz przepisu na miksturę. Możemy także ulepszać nasz kocioł, co będzie nam pewnie odblokowywało, odblokowywało różne inne mikstury. Mamy na razie Neutralizing Herbal Balm, Relaxing Balm. Balm to chyba jest um, maść, nie? Wound Cleanser, Cleanser, Sun Drops i Violet Mist.
Okay. Mamy stworzyć Neutralizing Herbal Balm. Stwórzmy. Eee, ale nie rozumiem. Stwórz pięć razy, aby odblokować. A, przez K. Each potion has a different puzzle. O, będziemy podczas robienia mikstur jakieś puzzle tutaj układali. Jakieś zagadki, małe minigierki. Dobra. Ojejku, skomplikowane. Dobra, co możemy użyć? Możemy użyć ognia, fire, tak? Żeby stworzyć jeden ogień. To, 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 to mi to mówi, jeżeli dobrze rozumiem. Użyjmy w takim razie tego. I mamy to wprowadzić gdzieś tu. No to wprowadźmy tutaj. Czy mam jeszcze więcej tego użyć? Nie. Dozwolone ym, ingredienty to ogień, woda, zielone, czyli jakieś no, zielone i brązowe, jakkolwiek co to jest. Co to jest? A, i przez Q E mogę zmieniać. Okej, a jakie muszę... Muszę jakiekolwiek wprowadzić, tak? Czyli na przykład jakbym użył tego, to mógłbym to tym zapchać. I na przykład jakbym użył dwóch tych, to mogę tak zrobić. Jest, udało się. Ok, to jest przyjemne. I jeszcze muszę zrobić wound cleanser, nazwijmy go cleanserem. Musimy ułożyć taki kształt, jaki jest na wodzie, jak widzicie. Sorki, że mi tak skrzypi, skrzy-, te, że mi tak skrzypi strasznie krzesło. Um, możemy użyć ogień, woda zielonego i brązowego. Niech to będzie roślina i ziemia. I teraz jak to ułożyć, żeby było nam jak najwygodniej? Musimy to przewidzieć.
Moglibyśmy użyć jednego tego, bo możemy użyć zielonego, zielonego, brązowego, czyli ziemi, i dwa niebieskie te. Tutaj i gitara. I ważymy. Oj, przepraszam. No, to jest fajne. Ta mechanika jest bardzo ciekawa. Kojarzy mi się z grą, którą też będziemy ogrywać, czyli Potion Craft bodajże. Także jest ciekawa minigierka, której, w której tworzymy mikstury. Pójdziemy tędy. Czyli to nie jest tak, że klikamy guzik i guzik nam powoduje, że mikstura pojawia się w naszym ekwipunku, tylko samo uwarzenie mikstury jest pewnego rodzaju minigrą. Co to było? Co się wydarzyło? Czy gra jakikolwiek wytłumaczy mi, co się wydarzyło? Czy to było zakończenie questa? Ojejku! Ja mam inne bronie. Narzędzia. Nie miałem pojęcia. Przez Q i E mogę zmieniać pomiędzy sierpem, siekierką, a młotkiem. Hmm. Dobra, powiedzieli mi, że dopiero jutro będę mógł coś dalej, pewnie linię questową pociągnąć. Rozejrzyjmy się jeszcze po mapie, zanim zakończymy drugi, drugi odcinek. E, I zaraz się kimniemy i, i na razie basta. Mapa jest no, dość duża, chociaż no, zobaczymy, wiadomo, to jest demo. Jak na demo, jeżeli faktycznie wszystko jest dostępne, to jest duża. To jest dość duża. Ale tak naprawdę stąd nie wyjdziemy nigdzie. Tu jest dom kogoś, dom Deva, dom... O, Majera. Tutaj nie wiadomo co jest. Tajemnica. Tutaj też. Nie, tu jest jakiś namiot. Bulk and Build, oni wspominali o tym. Tu są jakieś domy, tu jest jakiś klasztor, tu jest ten House and Sparks Shop, ulepszenie narzędzi. Mamy dziesiątą. Dobra, moi drodzy.
Idziemy do domku. Nasz dom jest tutaj, nad strumieniem. Wchodzimy. Na samym środku mamy wielki ten, wielki kocioł. A my sobie uderzymy w kimono. Jest piątek. Zapisaliśmy. I na razie na, w ramach tego drugiego odcink-, odcinka wystarczy. Em, w następnym odcinku pójdziemy do burmistrza i zobaczymy, czy nam jakieś ciekawe da zadanie, jak to będzie wyglądała dalej gra. E, naszym głównym celem w tym momencie jest uzdrowienie córki burmistrza. To jest dobry zabieg, e, żeby na samym początku dać graczowi jakieś poczucie takiego głównego zadania. Nie tak, że zostałem wrzucony w świat, no i biegaj, zbieraj zioła i rób mikstury, lecz różnych ludzi. Tylko mam gdzieś tam w głowie cały czas, jako gracz, moim głównym celem w tym mieście jest uzdrowić córkę burmistrza. Domyślam się, że to nie będzie takie proste, domyślam się, że porozwijają się inne wątki. Powiem wam, że, y, jest to taka gra, muzyka w tle, relaksująca, animacje, jakby brak poczucia takiego zagrożenia w tej grze. Mm. Jeżeli ktoś takie tytuły lubi, jak najbardziej. Mm, demo jest dostępne na Steamie. E, ściągnijcie, sprawdźcie sobie, przebrnijcie przez pierwsze minuty prowadzenia za rączkę, później następne minuty, e, biegania po sznurku. Domyślam się, że im dalej, zresztą zobaczymy, że im dalej, tym więcej odkryje się przed nami możliwości. Zobaczymy zresztą sami. Dzięki wielkie za, za dzisiaj i do zobaczenia w następnym filmie. Hejka!